Dziś zajmiemy się rozwiązywaniem równań z logarytmami. Równanie, które widzisz, polega na znalezieniu liczby logarytmowanej. W tym celu skorzystamy z definicji logarytmu i wzorów na logarytmy. Jeśli nie pamiętasz definicji logarytmu i wzorów na logarytmy, to zajrzyj do opisu tego filmu. Znajdziesz tam wszystkie potrzebne linki do innych moich nagrań, w których omawiam te zagadnienia. Przejdźmy teraz do rozwiązania tego zadania. Szukamy tutaj liczby logarytmowanej, czyli szukamy x. Logarytm pyta nas się, do jakiej potęgi muszę podnieść podstawę logarytmu, żeby otrzymać liczbę logarytmowaną, czyli żeby otrzymać x. I wiemy, że wykładnikiem tej potęgi jest liczba cztery. Na tej podstawie prawdziwy będzie następujący zapis, że x to się równa pięć do potęgi czwartej. Zatem x to się równa sześćset dwadzieścia pięć. Na tej podstawie wiem, że logarytm, który ma w podstawie pięć z liczby sześćset dwadzieścia pięć, jest równy cztery. Dlaczego? Bo jeżeli pięć podniesiemy do potęgi czwartej, no to uzyskamy właśnie sześćset dwadzieścia pięć. No i teraz popatrz na kalkulator. Podnosimy pięć do potęgi czwartej, czyli musimy po prostu cztery razy piątkę przez siebie przemnożyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No tutaj akurat o jeden raz za dużo przemnożyłam, czyli w tym przypadku podniosłam piątkę do potęgi piątej, natomiast tutaj mam nadzieję, że wcześniej zwróciłeś uwagę, jak wyglądało, kiedy podniosłam ją do potęgi czwartej. Czyli tutaj zobacz, uzyskujemy sześćset dwadzieścia pięć.